Dzień dobry wszystkim. Chcieliśmy pokazać naszą najnowszą realizację. Jest to nagrzewnica nadmuchowa ciepłego powietrza na pelet o mocy pięćdziesięciu kilowatów. Urządzenie służy do ogrzewania obiektu sakralnego, dokładnie kościoła w miejscowości yy, Góra Kalwaria. Yy, Piec o mocy pięćdziesięciu kilowatów. Tym oto kanałem dystrybucji gorącego powietrza, który następnie dostarcza ciepłe powietrze na, już na kościół, dostarcza, ogrzewa nam cały obiekt. Tymi kanałami, które tutaj widzimy, dolnymi, powietrze jest tak jakby zawracane z kościoła, czyli cały układ pracuje nam w systemie recyrkula-, recyrkulacji. Gorące powietrze jest zdmuchiwane w jednej części kościoła, oddaje tam swoje ciepło. Następnie tymi oto kanałami i takim kanałem w podziemiach świątyni zawracane jest do nagrzewnicy, gdzie ponownie jest nagrzewane i w ten sposób cały układ tak jakby cyklicznie pracuje. Dzięki temu, że nagrzewnica pracuje w stuprocentowej recyrkulacji, jesteśmy dosyć szybko w stanie ogrzać całą kubaturę, nie tracąc niepotrzebnie energii na po-, na dostarczanie jakiegoś dodatkowego powietrza do celów wentylacyjnych. Co ciekawego, nagrzewnica w tym wykonaniu akurat wyposażona jest w zasobnik na pelet o pojemności pół tony, który swobodnie wystarcza na jakąś taką dłuższą pracę. W zależności, w tym roku nie mieliśmy zimy, także to gdzieś nawet przy tej mocy pięćdziesięciu kilowatów dwa, trzy, nawet cztery tygodnie, no w zależności od tego, jaką temperaturę będziemy chcieli utrzymywać na obiekcie. Następnie mamy wyjście tutaj do komina, czopuch pieca. Na czopuchu, na takich specjalnych prefabrykatach, które są przystosowane do komina takiego już dalej systemowego, zamontowany jest regulator ciągu kominowego, który utrzymuje nam stałe podciśnienie w przewodzie spalinowym. Takim pokrętłem ustawiamy sobie podciśnienie, jakie mamy mieć w przewodzie spalinowym, i ten regulator pilnuje cały czas, żeby to podciśnienie nie było ani większe, ani mniejsze.
Czyli tak jak mówiłem, tutaj na dole tymi kanałami powietrze wraca ze świątyni i jest dostarczane do wentylatora, który na-, znajduje się na spodzie nagrzewnicy. Wentylator przetłacza to powietrze przez wymiennik, jest tam ono ogrzewane i z powrotem wtłaczane tym głównym kanałem nadmuchowym na świątynię. Tak jak mówiłem, nagrzewnica wyposażona jest w palnik peletowy, samoczyszczący o mocy pięćdziesięciu kilowatów. W standardzie wyposażona jest w dotykowy panel sterowania, za pomocą którego możemy sobie dowolnie sterować pracą urządzenia. Mamy podgląd w tak jakby w aktualne parametry pracy urządzenia. Widzimy, z jaką mocą pracuje, z jaką mocą pracuje wentylator, yy, z jaką mocą, yy, jak duże jest zużycie paliwa. Co jeszcze? Możemy sobie dowolnie sterować na przykład temperaturą, jaką ma nadmuchiwać nagrzewnica na pomieszczenie. Możemy ustawić moc wentylatora. Także bardzo fajny dotykowy sterownik. W menu y, oczywiście z, języ- z językiem polskim. Y, możemy go opcjonalnie tam doposażyć w dodatkowe elementy typu termostat pokojowy, czy jakieś jeszcze sterowanie przez internet, co praktycznie może sprawić, że urządzenie staje się bezobsługowe. Za chwilę spróbuję pokazać jeszcze, jak wygląda mniej więcej płomień z palnika z tego urządzenia. Tak oto prezentuje nam się to całe urządzenie. Chętnych, zainteresowanych tematyką ogrzewania dużych kubatur na pelet zapraszamy do kontaktu z naszą firmą. Posiadamy urządzenia, montujemy od najmniejszych mocy typu, nie wiem, dwadzieścia kilowatów do dużych przemysłowych nagrzewnic o mocy pięćdziesięciu, stu, dwustu pięćdziesięciu nawet kilowatów.
Jeszcze nie dodałem jednej rzeczy ciekawej. Na dole urządzenia znajduje się taka walizka. Urządzenie wyposażone jest w układ automatycznego odpopielania wymiennika, czyli ten popiół, który się gromadzi na wymienniku, on jest automatycznie podczas pracy urządzenia usuwany do takiej walizki. No i jak się ta walizka nam zapełni, to po prostu ją demontujemy, wynosimy, wysypujemy gdzieś ten popiół, zakładamy i znowu mamy, nie wiem, miesiąc, dwa miesiące spokoju z popiołem do kolejnego tak jakby czyszczenia urządzenia. Wyłączę na chwilę urządzenie, może mi wtedy będzie łatwiej pokazać w pracy podczas procesu wygaszania nagrzewnicy, jak tam ten płomień wygląda. Wyłączymy ją w tej chwili na chwilę. Spróbuję pokazać, jak wygląda wymiennik jeszcze i dobra, udało się. Płomień jest naprawdę konkretny, nie jest to zabawka, tak jak mówię. Urządzenie ma pięćdziesiąt kilowatów. Później jak już będzie płomień dogasał, to jeszcze pokażę Wam, jak to urządzenie wygląda w środku. Tak jak mówię, jednym przyciskiem spowodowałem, że urządzenie przechodzi w tryb wygaszania. Ono się wychłodzi do odpowiedniej bezpiecznej temperatury i będzie oczekiwać na sygnał od nas albo ręczny, na włączenie ponowne, albo zasteruje jakiś termostat, czy z komórki damy mu sygnał do ponownego uruchomienia. W dzisiejszych czasach, kiedy czas i obsługa takich urządzeń, no, dawniej zajmowałem bardzo dużo czasu. Dzisiaj czas jest bardzo cenny, wszyscy o tym wiemy. Taka bezobsługowość, intuicyjność, możliwość obsługi przez internet daje nam duże bardzo pole do jakby zaoszczędzenia tego czasu i wykorzystania, wykorzystania go na inne, może bardziej pożyteczne i bardziej dochodowe dla naszej firmy czy, czy, czy innych rzeczy cele. Już mówię. Wszystkich chętnych, zainteresowanych urządzeniem, tematyką ogrzewania nadmuchowego na pelet zapraszamy serdecznie do kontaktu z naszą firmą. Dziękujemy bardzo za uwagę.